Kawę, herbatę proszę sobie robić na dole.
Tam jest krzesełko wolne. Siadać proszę.
Ja tu przyjechałem, wolę postać.
No, po, a wolę postać.
Już prosimy o ciszę.
W krainie bajek wszystko się zdarzyć może, w krainie bajek jest diamentowe morze, w krainie bajek wiatraki i piwonie na brząkach rosną, uśmiechy pogubione, i przybiegną na spotkanie. Elfy rozpoczną swój zwariowany taniec, z Piotrusiem Panem zagramy w ciuciu babkę, Królewnę Śnieżkę zmienimy w małą żabkę. Bajki przybiegną na spotkanie. Elfy rozpoczną swój zwariowany taniec, z Piotrusiem Panem zagramy w ciuciu babkę, Królewnę Śnieżkę zmienimy w małą żabkę. Szukamy drogi, najmniejszej choćby ścieżki, pytamy wszystkich, tam kiedyś weszli, gdy opowiedzą, jak tam naprawdę było, będziemy pewni, że nam się to śniło. Bajki przybiegną na spotkanie, elfy rozpoczną swój zwariowany taniec, z Piotrusiem Panem zagramy w ciuciu babkę, Królewnę Śnieżkę zmienimy w małą żabkę. Bajki przybiegną na spotkanie, elfy rozpoczną swój zwariowany taniec, z Piotrusiem Panem zagramy w ciuciu babkę, Królewnę Śnieżkę zmienimy w małą żabkę.
Jaki miły jesteś, mój leśniczy, że zabrałeś mnie ze sobą do lasu. Ja tak bardzo lubię las i kwiatki, i krzaczki.
Muszę ci powiedzieć, Śnieżko, coś bardzo smutnego. Wczoraj królowa wezwała mnie do pałacu i rozkazała zabić cię. Na dowód, że wypełniłem jej rozkaz, muszę przynieść twoje serce.
Jak to? Dlaczego królowa kazała mnie zabić? Co ja jej złego zrobiłam?
Ty nic złego nie zrobiłaś, ale królowa jest bardzo zazdrosna, bo lustereczko powiedziało jej, że najpiękniejsza w całym królestwie jest królewna Śnieżka.
I co teraz zrobimy? Czy musisz mnie zabić?
Nie bój się, Śnieżko, nie zabiję cię.
Jeśli mnie nie zabijesz, zła królowa zemści się na tobie.
Wiem już, co zrobimy. Ty ukryjesz się w lesie, a ja upoluję jakieś zwierzę i jego serce pokażę królowej.
Dziękuję ci, dobry leśniczy, że darowałeś mi życie. O, jaki śmieszny mały domek. Kto tu mieszka? Może znajdę coś do jedzenia, jestem bardzo głodna.
Hej ho, hej ho, do domu by się szło. Hej ho, hej ho, do domu by się szło.
Mm, coś mi się zdaje, że za bardzo jedzonka czuję.
Nie jedzonko mi w głowie, jestem bardzo senny. Ci bracia, kto tu śpi, skąd się wzięła ta dziewczyna? Śpi? Jak? I co my z nią zrobimy? Ona śpi w moim łóżeczku. Nie masz się, dobrze, że jest, może zechce z nami pozostać, może będzie nam gotować, sprzątać.
O, przepraszam, byłam bardzo zmęczona i usnęłam. Jestem królewna Śnieżka, a wy kim jesteście?
Jesteśmy krasnoludkami siedmiu małych braci.
Pracujemy w kopalni skarbów.
Zostań z nami, będziesz, zostań z nami, będziesz nam gotować i sprzątać, zostań koniecznie.
O tak, musi z nami zostać, ja bardzo lubię dobre jedzonko. Chętnie z wami zostanę. Chętnie z wami zostanę, ponieważ nie mam gdzie mieszkać. Królowa wypędziła mnie z pałacu i kazała leśniczemu zabić mnie. On darował mi życie i pozwolił odejść, ale nie mam gdzie mieszkać.
Biedna królewna Śnieżka, jak okrutnie została skrzywdzona. Nie płacz, nie płacz. Królewna zostanie z nami i będzie nam wszystkim wesoło. Chodźmy już wszyscy spać, jestem bardzo senny.
Dawaj! Śnieżek! Piotru! Piotru! Kółeczka, maluszek, wstawaj!
Hej ho, hej ho, do pracy by się szło. Hej ho, hej ho, do pracy by się szło.
Kto tam? To ja, stara babuleńka. Jestem bardzo zmęczona. Czy mogę u ciebie odpocząć? Proszę, wejdź, babuleńko, odpocznij sobie. Dziękuję ci, moje dziecko. <clears throat> Jesteś bardzo dobra. Masz w nagrodę to piękne jabłuszko. Zjedz. Jest bardzo smaczne. Bardzo dziękuję. Chętnie zjem jabłuszko. He, he, he. Wypełniłam rozkaz królowej. Kiedy sprawdziła w lustereczku, że leśniczy ją oszukał, kazała mi znaleźć i otruć Śnieżkę. Teraz będzie spała wiecznie, a moja królowa będzie najpiękniejsza w całym królestwie.
Hej ho, hej ho, do domu by się szło. Hej ho, hej ho, do domu by się szło.
Hej ho, hej ho, królewno Śnieżko, gdzie jesteś? Śnieżko, podaj obiadek, jestem bardzo głodny. Bracia, Śnieżka śpi, nie budźcie jej. Śpi? Jak to?
Śnieżka śpi, ja też chcę spać. Dlaczego nic... A kto nam poda obiadek? Dlaczego nic nie gotowała?
Nie bądź niedobry, może była zmęczona dzisiaj. Sami możemy przygotować sobie jedzenie. Bierzcie się wszyscy do roboty.
Bracia, ona tak dziwnie wygląda.
Nie żyje, śpi, nie żyje, śpi.
Patrzcie, jakie dziwne jabłko.
Gdy wy byliście w kopalni, przyszła tu taka straszna czarownica. To ona dała Śnieżce jabłko.
Śnieżka ugryzła jabłko i natychmiast usnęła.
Czarownica bardzo się śmiała.
Powiedziała, że królowa się ucieszy.
I że teraz królowa będzie najpiękniejsza w całym królestwie. Biedna Śnieżka.
Taka była kochana
I pracowita, i wesoła, i zawsze przy pracy śpiewała.
Nigdy nic nie kazała jej zrobić. I tak bardzo
Zakochała.
Dzień, do, dzień dobry, jadę z dalekich stron. Czy pozwolicie mi u was odpocząć? Prosimy. Widzę, że macie bardzo smutną minę. To jest królewna Śnieżka. Poznaję ją. Wiele słyszałem o jej urodzie. Rzeczywiście jest niezwykle piękna, ale dlaczego tak rozpaczacie?
Ach, drogi książę, zła czarownica podarowała jej zatrute jabłko. Królewna ugryzła i, i zasnęła. Będzie spać przez wiele lat.
Była taka dobra, taka pracowita, wesoła. Kochane krasnoludki, nie martwcie się, ja znam sposób, żeby obudzić waszą piękną królewnę.
Gdzie ja jestem? Co się ze mną stało?
Śnieżko, Śnieżko, najdroższa królewno Śnieżko.
Kim jest ten młodzieniec?
Och, co za szczęście, Śnieżka się obudziła.
Bardzo się cieszę, królewno, że cię, że cię odnalazłem. Przejeżdżałem kiedyś koło zamku twojego ojca i stary leśniczy opowiedział mi o tobie. Wówczas postanowiłem cię odnaleźć.
Dziękuję ci, drogi książę. Dziękuję, krasnoludki. Książę to leśniczy, który uratował mi życie.
Witam cię.
Królewno, przybyłem, żeby opowiedzieć wam, co wydarzyło się w pałacu twojego ojca.
Słuchamy, słuchamy.
Kiedy królowa znów zapytała lustereczko, czy jest najpiękniejsze w całym królestwie, lustereczko nagle pękło i rozsypało się na kawałeczki.
A co się stało ze złą czarownicą?
Przez okno w pałacu wpadł porywisty wiatr i porwał ją. Czarownica frunęła długo, długo, aż zniknęła.
Czy ona już nigdy nie wróci?
Nigdy, Śnieżko, to była bardzo zła czarownica.
A ty,
Wyrządziła wiele krzywdy i za karę została porwana przez gwałtowny wicher.
a ty, Śnieżko, byłaś zawsze dobra, miła i grzeczna. To twoja dobroć i łagodność przełamały złe czary.
Wiwat, niech żyje królewna Śnieżka!
Dziękuję wam, krasnoludki, i dziękuję, drogi książę.
Królewno, proszę, jedź ze mną do mojego pałacu. Chcę, żeby została moją żoną.
A my? Co z nami będzie, kiedy królewna Śnieżka odejdzie?
Zapraszam wszystkie krasnoludki do mojego pałacu. Jedziemy na wesele królewny Śnieżki i księcia.
Hurra, hurra, hurra! Jedziemy do księcia!